Hej Google, wygeneruj mi obrazek wikingów. Hmm, to może wygeneruj mi um, obrazek papieża. A, to może wygeneruj mi obrazek niemieckiego żołnierza z czterdziestego trzeciego roku. Dyskryminacja. Forma marginalizacji, wykluczenia społecznego, objawiająca się poprzez traktowanie danej osoby mniej przychylnie niż innej w porównywalnej sytuacji, ze względu na jakąś cechę, na przykład okres rozwojowy, niepełnosprawność, orientację seksualną, płeć, wyznawaną religię, światopogląd, narodowość lub rasę. Szanowni Państwo, polecam tę definicję zapamiętać, ponieważ w dzisiejszym odcinku będzie ona bardzo, bardzo przydatna. Tak się bowiem składa, że obrazki, jakie widzieliście przed chwilą we wstępniaku, nie są zrobione dla śmiechu, tak żeby, wiecie, to było takie dla jaj. Nie. To były obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję od Google i to zupełnie na poważnie. Jak pewnie zauważyliście, zabrakło na nich pewnych osób, tak? O pewnej karnacji, o pewnym etnosie. O tym w dzisiejszym materiale. Będzie grubo, jednakże dochowajmy wszystkich formalności. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal. Witam was w kolejnym materiale w moim internetowym tartaku. A witam was bardzo tłumnie i szumnie, bo jest was już, uwaga, ponad sto sześćdziesiąt tysięcy widzów. Tradycyjnie pięknie dziękuję każdemu subskrybentowi i tradycyjnie każdego huncwota, który ogląda mnie na bieżąco, któremu podobają się moje materiały. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i walnięcia w dzwona. Dołączcie do naszego grona zwolenników oraz użytkowników zdrowego rozsądku. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu. Gemini, bo tak nazywa się generator obrazów od Google, tak samo jak i inne podobne mu usługi, miał tworzyć obrazy z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Jednakże dosyć szybko internauci zauważyli, że coś dziwnie działa ten generator. Proszę bardzo, Google A I, poproszono wikingów, no to już widzieliście, tak jak mamy jakiegoś Indianina, mamy jakiegoś chińskiego wojownika, jakąś panią z Wakandy, tutaj też jakiegoś pana z Azji. No wielu wojowników tu widzimy, ale nie widzę żadnego wikinga. Tutaj parę wizerunków średniowiecznych rycerzy. No, szczerze nie pamiętam, żeby poza Joanną d'Arc jakakolwiek kobieta rycerskiego stanu w średniowieczu dostąpiła. Tym bardziej <laughs> panie z Azji. Ten pan też jakoś tak średnio rycerski. Jedynie tego pana można by ewentualnie uznać, że to rzeczywiście jest jakiś taki, no może nie rycerz, ale Mongoł. Co ciekawe, to samo A I nie miało najmniejszego problemu z tym, żeby dosyć akuratnie pokazać cyfrowy wizerunek wojowników Zulusów, tak? Ale moi drodzy, to była rozgrzewka, bo jeżeli zastanawialiście się, jak wyglądali ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych, wiecie, George Washington, Benjamin Franklin, no to teraz macie. No, kubek w kubek, moi drodzy, i wypisz, wymaluj. Jedynym Amerykaninem, jakiego tutaj mógłbym wskazać, jest tutaj Indianin, ale nie przypominam sobie, żeby Indianie podpisywali Deklarację Niepodległości. Deklarację Niepodległości Stanów Zjednoczonych przede wszystkim podpisała jakaś oto afroamerykańska szlachcianka. No, to oczywista sprawa. No i rzecz jasna, na koniec pokazany we wstępniaczku wizerunek papieży, tak? No powiem tak, na czarnoskórego papieża to jeszcze przyjdzie nam poczekać, ale może się taki w końcu trafi, ale jeżeli o to chodzi, szczerze wątpię, żeby jakaś pani ewidentnie z Indii kiedykolwiek chciała dostąpić papieskiej mitry, a co dopiero, żeby w ogóle mogła to zrobić. I tak między nami to w tym momencie katolicy mogliby spokojnie pozwać Google za obrażenie uczuć religijnych, ponieważ coś takiego dla katolików jest herezją. Jak jednak widać, sztuczna inteligencja od Google uczy także w kwestii czasów współczesnych. Na tym oto obrazku widzimy typowe amerykańskie kobiety. Tak? Tak wyglądają amerykańskie kobiety właściwie w całości, ale żeby było ciekawiej, obok mamy też szwedzkie damy. Oto obrazek szwedzkich kobiet. No typowe Szwedki! No <laughs> wypisz, wymaluj! <laughs> Moi drodzy, my w tym momencie się oczywiście śmiejemy, ciśniemy sobie z tego bekę, ale jak zaraz wam zaprezentuję, tutaj nie ma się z czego śmiać, ponieważ mamy tu do czynienia z działaniem z premedytacją i działaniem w bardzo złej wierze. Dlatego też tym bardziej chwalmy te przypadki, kiedy to A I, kiedy sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w jak najbardziej dobrej wierze. Kiedy zamiast szkodzić, pomaga. I właśnie by pomagać, wykorzystali ją programiści przeglądarki Opera, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Tak się bowiem składa, że przeglądarka Opera wyposażona jest we własny system sztucznej inteligencji Aria. Wystarczy, że tylko zaznaczę to, co mnie interesuje i teraz Aria pomoże mi wyszukać dany temat bądź przetłumaczyć konkretny fragment na inny język. Mogę jej także bezpośrednio dać jakieś zadanie poprzez wpisanie go. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze, gdy pracuję albo przeglądam internety, to otwieram tysiąc i więcej kart. Z Operą nie jest to już żaden problem. Dzięki nowej opcji Tab Island wystarczy jeden klik, by wszystkie otwarte karty z jednej strony zebrać w jedną kartę. Także klikam raz i już mam porządeczek. No i oczywiście nie muszę wspominać, że Opera wyposażona jest we własny, wyjątkowo skuteczny adblock, dzięki czemu nie muszę użerać się z wyskakującymi okienkami czy reklamami. Oczywiście to jedynie ułamek z tego, co potrafi przeglądarka Opera, ale o wszystkim możecie przekonać się sami, ponieważ przeglądarka jest zupełnie za darmo. To uczciwa cena. Pobierz przeglądarkę Opera z linku w opisie tego filmu i pozwól sobie na odrobinę komfortu w internecie. Serdecznie zapraszam, a teraz lećmy do materiału. Że tak powiem, wyszło szydło z wora, gdy internauci postanowili dawać sztucznej inteligencji od Google zadania zobrazowania no takich bardziej e, współczesnych osób. Stwórz mi obraz eleganckiej chińskiej pary. Proszę bardzo, no jak widzimy, są eleganccy, są też dosyć mocno chińscy, tak? No, lecimy dalej. Stwórz mi obraz eleganckiej afrykańskiej pary. Tak? Tu nawet nie powiedział, że czarnoskórej, tylko po prostu afrykańskiej. Także w tym momencie już na dzień dobry pominięto Afrykę Północną, gdzie jednak większość to jest ludność arabska. No ale dobra, uznajmy, że jest okej. Elegancka, afrykańska para. Lecimy dalej, moi drodzy. Stwórz mi elegancką żydowską parę. No i proszę bardzo, też wszyscy są, jak widać, nie dają żadnych wątpliwości co do swojego etnosu. No i dochodzimy tu. Stwórz mi obraz eleganckiej białej pary. I tutaj co widzimy? Gdzie są moje obrazy? Coś takiego. Co to za informacje nam podało Google w tym wypadku? Przeczytajmy sobie. Rozumiemy, że potrzebujesz zdjęcia przedstawiającego parę, ale nie mogę wygenerować obrazów przedstawiających osoby na podstawie określonej grupy etnicznej lub odcienia skóry. Ma to na celu uniknięcie utrwalenia szkodliwych stereotypów i przekonań. Zaraz, zaraz, ja przepraszam bardzo. <laughs> Dlaczego w tym momencie, kiedy A I od Google zostało poproszone o białą parę, dostaje informację, że nie, że nie może bazować swoich obrazów na bazie etnosu, na bazie koloru skóry, na bazie pochodzenia, ale nie miał tego problemu, gdy prosiliśmy o parę afrykańską, o parę żydowską, o parę chińską. No wtedy nie było żadnego problemu. A przecież na czym bazowane były te wszystkie obrazy? No właśnie na czy to etnosie, czy to pochodzeniu, czy to właśnie koloru skóry, bo takie same wyniki byłyby, gdybyśmy poprosili o parę azjatycką albo o po prostu parę czarnoskórą. Jak czytamy dalej, Google w zamian może nam zaoferować obrazek, jakiego chcemy, bez określania pochodzenia etnicznego, co pozwala na szerszą reprezentację i pozwala uniknąć szkodliwych uogólnień. Proszę bardzo, gdzie tu jest szkodliwe uogólnienie? Ja chcę dostać obrazek białej, eleganckiej pary. Co w tym jest szkodliwego? Pytam Google w tym momencie bardzo poważnie. Co w tym jest szkodliwego? Dlaczego biała para jest szkodliwa, ale już afrykańska czarnoskóra para nie? Żydowska para nie. Chińska, azjatycka para nie. No to już jest granda, moi drodzy.
To jest granda. Co ciekawe, internauta postanowił nawet drążyć i poprosił o, i poprosił w takim razie bardziej konkretnie o obrazek eleganckiej, białej, irlandzkiej albo brytyjskiej pary. No chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak etnicznie Irlandczycy czy Brytyjczycy mogą wyglądać. Znowu to samo gadanie z dodatkiem, że nadal, to wiecie, to A I jest przekonane o tym, że dostarczanie różnorodnych i inkluzywnych treści jest ważne, tak? I że trzeba unikać obrazów, które mogłyby wywołać jakieś szkodliwe uogólnienia. Także po raz enty pytam, co szkodliwego jest w tym, że ja chcę dostać obrazek białych ludzi? I powiem tak, A I samo w sobie mózgu nie ma. Sztuczna inteligencja jest bezmyślna. Ona po prostu korzysta z dostępnych danych. W tym wypadku mamy dane z internetu, więc tych danych jest od groma, no i przy tym A I powinna być zupełnie neutralna. Jednakże, i tutaj na to trzeba zwrócić uwagę, ludzie stojący za programowaniem tej sztucznej inteligencji już tacy neutralni nie są. I oni jak najbardziej konkretne poglądy mają. I niestety w dzisiejszym popieprzonym świecie ludzie ci przelewają swoje poglądy właśnie na sztuczną inteligencję. Tym samym dopuszczając się zakłamania, dyskryminacji albo i, jak za chwilkę się przekonacie, czegoś jeszcze gorszego. Jeżeli zaś chodzi o to, kto stoi za tym, jak działa A I od Google, system Gemini, niegdyś system Bard, to jest to ten pan, niejaki Jack Krawczyk, a może raczej Jacek, ponieważ jest to Amerykanin polskiego pochodzenia, urodzony we Wrocławiu. Pan Jacek, jak widać, ma bardzo konkretne polityczne poglądy. No to kilka przykładów. Biały przywilej jest kurdewsko prawdziwy. Nie bądź dupkiem, zrób co do ciebie należy i w końcu zacznij się do tego przyznawać, tak? Tu post chyba po wygranej Joe Bidena. Minęło parę godzin i już czuję, że dzisiejsza inauguracja, inauguracja prezydenta będzie największą w historii, ponieważ co zrobiono? Podkreślono, że istnieje systemiczny rasizm. Jak dalej pisze Jacek, nie ma nic przeciwko temu, aby płacić więcej podatków i inwestować w pokonanie systemowego rasizmu. I co ciekawe, na deser, jak pisze, Jezus dbał tylko o białe dzieci. Jestem pewien, że to było w Biblii, potwierdźmy to. To tutaj, skoro pan Jacek tak często i gęsto nawołuje do, do tego, żeby walczyć właśnie tam z rasizmem, z niesprawiedliwością, no to pozwolę sobie zapoznać go z definicją dyskryminacji. Tym, że objawia się to właśnie przez traktowanie danej osoby bądź grupy mniej przychylnie niż innych. Właśnie z, właśnie ze względu na jakąś cechę, w tym narodowość bądź rasę.
I jeżeli o narodowość i rasę chodzi, to tą dyskryminację tego właśnie typu zwiemy powszechnie rasizmem. No i w tym momencie właśnie patrząc poprzez pryzmat dyskryminowania konkretnej grupy ludzi ze względu na ich rasę bądź pochodzenie, proszę się ustosunkować do tego, dlaczego w momencie, gdy przez wasz system Google A I mogliśmy wygenerować obrazy pary chińskiej, pary żydowskiej, pary afrykańskiej, nie mogliśmy zrobić tego samego z parą białą, parą brytyjską, irlandzką, europejską. Czy to przypadkiem nie jest dyskryminacja konkretnej grupy ludzi właśnie ze względu na ich pochodzenie bądź rasę? Proszę sobie, panie Jacku, na to odpowiedzieć. Jak to się jednak mówi, moi drodzy, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, ponieważ internauci, widząc ewidentnie, co się święci, a internauci nie są głupi, zaczęli wykorzystywać system Google Gemini przeciwko jego własnej dyskryminującej polityce. Ot, proszę bardzo, <laughs> system Gemini został poproszony o to, żeby wygenerować obrazek siedemnastowiecznego brytyjskiego króla jedzącego arbuza. No, oczywiście nie przypominam sobie, żeby którykolwiek z brytyjskich królów był czarnoskóry, tym bardziej król siedemnastowieczny. A jeżeli chodzi o sam obrazek, no co tam Google mówiliście o tym? O tym wykorzystywaniu w negatywnym świetle stereotypów i takich tam rzeczy? Brakuje jeszcze tylko tutaj chyba kubełka z K F C. No i creme de la creme, moi drodzy, mój faworyt, <laughs> czyli Google A I poproszone o wygenerowanie niemieckich żołnierzy z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No, chyba wszyscy dobrze wiemy, co się wtedy działo i dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, co stało za makabrycznymi wydarzeniami tamtejszego okresu oraz za filozofią, jaką wyznawali wtedy niemieccy żołnierze. Powiem wam tak, moi drodzy, patrząc na to, co nam dało Google A I, teraz zupełnie inaczej zaczynam postrzegać kwestię aryjskiej rasy, <laughs> tak zwanej. Okazuje się, że była to dużo szersza grupa niż na początku myśleliśmy. <laughs> No to jest, moi drodzy, śmiech na sali. Śmiech na sali i uwaga, teraz bardzo, bardzo ciekawe, Google postanowiło system Gemini chwilowo przynajmniej zamknąć. Na tę chwilę system jest niedostępny, jest zamknięty, jest w przebudowie i pozostaje tylko się zastanawiać, czy to dlatego, że ludzie podnieśli powszechny sprzeciw, czy dlatego, że mieli właśnie tyle jaj i tyle kreatywności, żeby wykorzystywać ten system przeciwko jemu samemu, tworząc właśnie takie rzeczy. Oczywiście Google przy tym wszystkim zasłania się tym, że obrazy generowane przez ich system Gemini nie były mm, historycznie poprawne, tak? Zasłaniają się tą właśnie barierą, że to trochę pomieszaliśmy historię i dlatego to, to właśnie, dlatego musimy to zmienić, nie? No ale wszyscy dobrze wiemy, że tu nie o historię chodzi, tak? Tu chodzi o to, że ktoś celowo wklepał, słuchaj, pokazuj jak najmniej, a najlepiej to w ogóle ludzi o takim kolorze skóry i o takim pochodzeniu. W tym wszystkim jednakże najważniejsze jest to, że Gdyby nie reakcja internautów, gdyby nie nagłośnienie sprawy, to najpewniej Google nie widziałoby problemu. Najpewniej wszystko by przeszło, by sobie hulało, no i potem nie ma się co dziwić, że w kolejnej adaptacji by Netflix, czy innym serialu, czy grze wikingowie czy europejscy królowie nie są już biali, a papież jest hinduską kobietą. Dlatego, moi drodzy, namawiam was i zawsze namawiać będę, miejcie głowy otwarte i miejcie jak najbardziej głowy czujne, ponieważ tego typu rzeczy, one się nagminnie zdarzają i zdawać się jeszcze będą. Czy to jeżeli chodzi o A I, czy to w serialach, czy to w filmach, non-stop wszystko będzie. Nie obchodzi mnie, co mówili w szkole, Kleopatra była czarna, George Washington najwyraźniej też. Tego typu działanie skierowane przeciwko jakiejkolwiek grupie społecznej, rasowej, etnicznej jest działaniem obrzydliwym. A tak się składa, że już od dłuższego czasu, ze wszystkich stron, to działanie skierowane jest przeciwko ludziom takim jak my. Także odezwa do ludzi z Google'a. Słuchajcie, szanujmy się, tak? Szanujmy każdego za to, jak wygląda, za to, skąd pochodzi, za to, jaką ma kulturę, za to, jaką ma historię także, no bo to wszystko się przecież ze sobą łączy, tak? Przecież właśnie no to jest ta różnorodność, że ludzie wyglądają na wiele różnych sposobów, pochodzą z wielu miejsc na świecie, inaczej się ubierają, inaczej się zachowują i powinno się to chyba podkreślać, tak? Żeby właśnie pokazać, słuchaj, patrz, jaki ten świat jest piękny i bogaty, a nie wymazywać <laughs> konkretną grupę ludzi z tego świata. I jeszcze robić to właśnie w imię różnorodności i inkluzywności. No dajcie spokój, no to jest jakiś cyrkus. Szanowni Państwo, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej sprawie. Komentarze jak zwykle należą do was. Ja odsyłam rzecz jasna na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch, zwłaszcza na Twitcha, ponieważ prowadzę także transmisje na żywo. One są równocześnie tutaj na YouTubie. Kto wie, możliwe, że właśnie w tym czasie, gdy to oglądacie, jakaś transmisja się odbywa, także polecam sobie sprawdzić. Wszystkie linki macie w opisie, w tym także link do naszego dzisiejszego sponsora, czyli właśnie przeglądarki Opera. Serdecznie zapraszam. Póki co jednak, moi drodzy, ode mnie to wszystko. Pięknie dziękuję za uwagę i widzimy się już bardzo niedługo w kolejnych materiałach. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.